Cześć, witajcie w kolejnym nagraniu. Słuchajcie, właśnie miałem nagrywać o bramie i furtce, bo mamy takowe już zamontowane. Nie było się oczywiście bez problemów i tak dalej, o czym za chwilę opowiem. Ale najpierw pokażę Wam, co się tutaj nawyrabiało. Zobaczcie, ile śniegu spadło w nocy. Zobaczcie. Zasypało nas konkretnie. Myślę, że w większej części w Polsce jest taka sama sytuacja, albo przynajmniej podobna. Ale widziałem, że zdarzały się osoby, które oglądały mojego YouTube'a i dawno śniegu nie widziały, pewnie gdzieś z innych krajów. Także proszę bardzo, zobaczcie, jak to wygląda. A zaraz Wam pokażę, jak zasypało nas z przodu, przy bramie i przy furtce. O, zobaczcie, ile śniegu. Ło. Wczoraj odśnieżałem 3 razy. Stąd te kubki tutaj, to nie napadało, ale zobaczcie, dzisiaj w nocy napadało aż tyle śniegu. Więc bardzo dużo. Najpierw trzeba się zabrać za odśnieżenie, a dopiero później opowiem Wam o bramie i o furtkach. Może najpierw pokażę, jak to wygląda z tamtej strony. Póki jeszcze nie jest odśnieżone, to ładnie będzie wyglądać. Przejdę się tutaj po białym puchu. O, aż furtka się otworzyła w nocy, tak musiało wiać. Prawdopodobnie jej nie domknąłem i przez to się otworzyła. No dobra, zobaczcie, jak tutaj nas zasypało. Żaden pług nie przejechał dzisiaj, więc jesteśmy odcięci trochę. No ale już samochodami przejechali chłopaki, więc jest dobrze. Zobaczcie, brama się prezentuje tak. Tam jest jedna furtka, tu jest druga furtka, ale zaraz do tego przejdziemy. Najpierw odśnieżymy to, żeby można było się poruszać. Trzeba przyznać, że to fajnie naprawdę wygląda ten krajobraz i tak dalej. No tylko trzeba to odśnieżyć po prostu. Zobaczcie, ile puchu. Wow. No dobra, biorę się za odśnieżanie. Samo się nie odśnieży. Jedzie pług. No i dobra, odśnieżone wszędzie w koło, nawet podjazd. Tutaj, gdzie był traktor, też fajnie odśnieżył i można chodzić, korzystać. Już śniegi mają się skończyć, więc bardzo się z tego powodu cieszę. No czekam jeszcze tylko, aż to wszystko się posuwa. Jest tego tam sporo na dachu, w tamtym miejscu też. Było już tak kilka razy, że odśnieżyłem i to wszystko z dachu z powrotem zleciało i trzeba było jeszcze raz latać, odśnieżać. No ale nie o tym film. Mamy tutaj bramę. Jak widzicie, zabrakło jednego przęsła. Dzwonił przed chwilą pan i jutro mi je dowiozą i będzie już kompletne ogrodzenie. Zacznę może od furtki. Gdyby ktoś chciał wiedzieć, ile kosztuje, to mówiłem w poprzednim materiale. Wszystko kosztowało 20 tysięcy.
Więc tak, furtka tak się prezentuje z tej strony. Ma 2, 4, 6, 7, 7,5 przęsła w sumie. To jest takie mniejsze troszeczkę. No żeby wymiar się zgadzał, żeby szło na równo w tym miejscu. No i idzie. No i tak jak poprzednio, z tej strony są nity zamocowane, a z tamtej nie ma nic. Pokazuję, tak to wygląda z tej strony. O, lekko się otwiera, bo jeszcze elektromagnes nie jest podłączony, więc czeka mnie jeszcze troszeczkę tutaj podłączania i tak dalej. Co bym zrobił inaczej, jeżeli chodzi o furtkę? Małe czepialstwo, ale inny kolor bym wybrał na pewno tych nakładek na nakrętki. No może kupię sobie tam kiedyś, to na pewno jest tanie. No i kolor tych wkładek, żeby pasował bardziej pod ogrodzenie, czyli musiałby być z nierdzewki albo coś takiego, ale to wszystko jest do zrobienia. Fajny pochwycik, taki długi po całości. Co mi się nie podoba, to to, że tutaj jest jedna klamka i można łatwo ręką przełożyć i otworzyć z tej strony, tak? Czyli lepszy byłby gałka odkręcana, nie było już by tak łatwo tego otwierać. No ale tak naprawdę, tak jak mówiłem w poprzednim materiale, jak złodziej będzie chciał, to i tak wejdzie, otworzy, nie ma to większego znaczenia. No ale oczywiście tutaj mam zamek, możemy to zamknąć, jak będziemy chcieli, to i tak nikt tego nie otworzy. Brama tak się prezentuje w całości, bez jednego przęsła, tak jak wspomniałem. No i jaki jest problem z tą bramą? Znaczy może nie problem, ale jest jedna taka rzecz, że jak otworzymy tą bramę do końca, to nie możemy korzystać z furtki, dlatego że jest zbyt długa. Ona ma 4,5 metra szerokości na wjeździe, no i plus tutaj z 1,20 m chyba tam jest. Zaraz zresztą pokażę. O, jak otworzymy do końca, to wygląda to tak, że z furtki nie skorzystamy, bo akurat w tym miejscu jest przeciwwaga dla naszej bramy. Zobaczcie, jak ona chodzi ogólnie. No ręcznie wiadomo, da radę się przesunąć. No i tu taki oto chwytak z dwóch stron i na dole taka pochwa, która to trzyma. O, tu jednego nita brakuje, to muszę panu powiedzieć, nawet więcej. Nie mamy tutaj nita, tutaj nita, więc jak jutro przyjadą, to muszę im powiedzieć, żeby to dobrze pokończyli. I kolejną rzeczą, która tutaj coś jest nie tak, jest to, że mam zbyt krótki fundament pod tą bramę. Już pokazuję. Dlatego, że pierwsza rolka znajduje się w tym miejscu. Zobaczcie.
Tutaj jest pierwsza rolka. No szkoda, że tyle śniegu napadało. Nie mogę za bardzo Wam to pokazać. W tym miejscu jest pierwsza rolka, a druga rolka znajduje się w tym miejscu. A tak naprawdę ona powinna być praktycznie na samym końcu. Więc ten fundamencik, on się kończy akurat tutaj w tym miejscu. Jest za krótki i wiosną, już rozmawiałem tutaj z wykonawcą, że będę musiał dolać tutaj tego fundamentu do końca i oni przyjadą i to poprawią. I w sumie przez to, że tak to jest, ona troszeczkę tak jakby przeskakuje ta brama w pewnym momencie, bo ta rolka, tak jak mówię, powinna być na końcu. No i jest to trochę denerwujące z tego względu, że panowie byli już tutaj 3 razy i wszystko mierzyli. Gdyby mi powiedzieli wcześniej, że trzeba dolać tutaj fundamentu, to bym to zrobił od razu. A teraz będzie to ciężko troszeczkę zrobić, bo jest brama, nie wiadomo, czy tą bramę trzeba wyciągnąć, czy jak to robić. Jutro przyjadą, to będę się ich pytał. W każdym bądź razie mogli od razu powiedzieć, zmierzyć, że ten fundament jest zbyt krótki do bramy i zrobiłbym to jeszcze, gdy nie było tyle tych śniegów i wszystko byłoby zrobione już teraz. A tak muszę czekać do wiosny. Oraz dodatkowo nie będę mógł do momentu, kiedy tam zamontuję tą rolkę, nie będę mógł po prostu zamontować siłownika do tej bramy i nie będę mógł po prostu otwierać bramy z pilota, tylko będzie trzeba ją otwierać ręcznie. Małe niedogodnienie, ale nie ma co narzekać. To tylko parę miesięcy i przyjdzie wiosna. Miejmy nadzieję, że ten śnieg stopnieje i wtedy będzie można wykopać tam rów i zamontują mi tam rolkę do otwierania i wtedy będę mógł sobie tutaj zamontować siłownik i będę mógł bramę otwierać na pilota. Słupek przymocowany jeszcze tutaj dodatkowo, zobaczcie, więc fajnie, on wtedy będzie bardziej stabilny, bo też widziałem, że są po prostu przymocowane tylko do kostki na dole i może nie widziałem, żeby się kołysało wcześniej, no ale tutaj na pewno będzie to lepsze, jeżeli jest w taki sposób zamontowane. Ja tutaj oczywiście betonem zaleję na wiosnę, bo w tym miejscu chyba nie jest jeszcze zalane betonem, ale będę musiał to zrobić na wiosnę, bo tak jak wspomniałem w poprzednim nagraniu, 3 słupki nie są zalane, ten i 2 przy furtce, więc będzie tutaj troszeczkę jeszcze roboty przy tej bramie. Cała rama tej bramy jest ze stali, więc nie wszystko jest z aluminium. Aluminiowe są tylko przęsła, a cała brama jest ze stali. W sumie nie wiem dlaczego, czy dlatego, że będzie to twardsze, czy i stabilniejsze, czy po prostu taniej to wychodzi. Tak robią, tak jest to zrobione. No i druga furtka, ją akurat już zamknąłem na klucz, z tej strony jest klamka, a tak jak wspomniałem, z tamtej jest pochwyt, dlatego że tam będziemy otwierać, tam będzie elektrozaczep i będziemy mogli otwierać z domofonu z domu, a tutaj nie będziemy tego otwierać, wiadomo, tylko i wyłącznie ręcznie, ale jest zamknięte na kluczyk, jak widzicie, tutaj już jest zapadka i nie będę ich otwierał już nawet. Tak się prezentują. O, a tak się prezentuje brama.
Przy odśnieżonym domu. A z tej strony mamy po prostu taki pokrętło do zamykania. Z tej strony mamy, więc możemy sobie otworzyć z tej strony, wystawić i zamknąć z tamtej na klucz. Tak się prezentuje ogrodzenie w całości. Szczególnie fajnie to wygląda w zimowej odsłonie, że tak powiem. Zobaczcie, ile tutaj jest śniegu. Ło, dawno takiego grudnia nie było, prawda? Żeby tyle śniegu napadało w grudniu, przed świętami jeszcze. Zobaczcie. Stąd muszę poodśnieżać z tarasu, ale on już jest troszeczkę zamarznięty, zobaczcie. No tu kilka razy był śnieg, on odmarzał, zamarzał i przez to tutaj jest tak twardo na tym kompozycie. No zobaczymy, jak to będzie po tej zimie wyglądać ten kompozyt. No ale cała chata jest zaśnieżona. Na szczęście to już ma przestać padać. Zobaczcie, ile tutaj śniegu. Pod całym tarasem jest kupa śniegu. Schody też zasypane. Z tej strony wszystko nam zawiało. Fajnie to wygląda tak naprawdę. No dobra, mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Jeśli tak, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i napisz komentarz. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!